Cześć!
Cześć!
Serdecznie witamy Cię dzisiaj z Krosna, gdzie już we wrześniu odbędzie się SMAP.
To miasto, które w 1997 roku odwiedził Jan Paweł II.
Na mszy z nim pojawiło się wiele tysięcy osób z naszych okolic.
Jan Paweł II mówił wtedy o tym, jak z młodzieżą przychodził tymi terenami.
Wędrowałem tędy wielokrotnie, albo w stronę Bieszczad, albo też w kierunku przeciwnym od Bieszczad, poprzez Beskid Niski aż do Krynicy. Mogłem też poznać tutejszych ludzi, uprzejmych, gościnnych, chociaż czasem trochę zdziwionych gromadą młodzieży wędrującej z ciężkimi plecakami po górach.
Tutaj w Krośnie nikt się nie zdziwi, kiedy zobaczy Cię 18 września na spotkaniu młodych Archidiecezji Przemyskiej.
Dlatego nie zwlekaj i już zapisz się u swojego księdza.
Do zobaczenia w Krośnie!
Do zobaczenia w Krośnie!
Cieszę się, że mogłem jeszcze tu powrócić.